Wprowadzenie do informatyki. Informatyka jest dziedziną nauki zajmującą się przetwarzaniem, przechowywaniem i przesyłaniem informacji. Stanowi ona fundament współczesnej technologii i odgrywa kluczową rolę w rozwoju nauki, przemysłu oraz codziennego życia. Pod, podstawą informatyki jest teoria informacji, która opisuje sposoby kodowania, przechowywania i przesyłania danych. W tym celu stosuje się różne systemy liczbowe, algorytmy oraz metody reprezentacji danych w komputerach. Podstawy teorii informacji. Informacja jest jednym z kluczowych pojęć w informatyce. Definiuje się ją jako zbiór danych, które mogą być przekazywane, przechowywane lub przetwarzane w celu uzyskania określonej wiedzy. Przekazywanie informacji odbywa się za pomocą różnych nośników, takich jak fale radiowe, światłowody, sieci komputerowe czy zapis magnetyczny. Informacja ma swoje podstawowe cechy, takie jak wartość, wiarygodność, aktualność i kompletność. Bez skutecznego przenoszenia informacji nie byłoby możliwe funkcjonowanie współczesnych systemów teleinformatycznych. Miary i kodowanie informacji. Miara informacji odnosi się do ilości informacji zawartej w danym przekazie. Jednostką podstawową jest bit, czyli najmniejsza porcja informacji, mogąca przyjmować jedną z dwóch wartości, zero lub jeden. Oprócz bitów stosuje się także inne jednostki, takie jak bajt, który składa się z ośmiu bitów, oraz jego wielokrotności, takie jak kilobajt, megabajt, gigabajt czy terabajt. Entropia informacyjna, pojęcie wprowadzone przez Claude'a Shannona, określa ilość niepewności w systemie informacyjnym. Jest to kluczowe pojęcie w teorii informacji, które pozwala określić optymalny sposób kodowania danych. Redundancja w informacji oznacza powielanie danych w celu zwiększenia ich niezawodności, co ma zastosowanie w kodowaniu korekcyjnym. Kodowanie informacji. Kodowanie jest procesem transformacji informacji w określony format, który umożliwia jej efektywne przechowywanie lub przesyłanie. Jednym z podstawowych algorytmów kodowania jest algorytm Shannona-Fano, który wykorzystuje hierarchiczne przypisywanie kodów do symboli na podstawie ich prawdopodobieństwa występowania. Bardziej efektywną metodą jest algorytm Huffmana, który przypisuje krótsze kody częściej występującym symbolom, co prowadzi do oszczędności w przestrzeni kodowania. Porównując algorytmy Shannona-Fano i Huffmana, można zauważyć, że obie metody dążą do zmniejszenia ilości bitów potrzebnych do reprezentacji danych. Jednak metoda Huffmana jest optymalna w sensie długości kodu. Warunek Fano określa, że kod prefiksowy, czyli taki, w którym żaden kod nie jest prefiksem innego kodu, zapewnia jednoznaczność dekodowania.
Systemy liczbowe. Komputery operują na liczbach zapisanych w różnych systemach liczbowych. Podstawowym systemem jest system binarny, czyli dwójkowy, w którym każda liczba jest zapisana przy użyciu tylko dwóch cyfr, zera i jedynki. System ten jest naturalny dla komputerów, ponieważ odpowiada dwóm stanom logicznym, włączonemu i wyłączonemu. Oprócz systemu binarnego stosuje się system ósemkowy, którym liczby są zapisywane przy użyciu cyfr od zera do siedmiu, oraz system szesnastkowy, który używa cyfr od zera do dziewięciu oraz liter od A do F. Konwersja między systemami liczbowymi jest niezbędna do przetwarzania danych i ich reprezentacji w czytelnej dla człowieka formie. Reprezentacja liczb w komputerze. Liczby w komputerach mogą być zapisane na różne sposoby. Istnieją metody kodowania liczb całkowitych oraz liczb rzeczywistych. Podstawowe sposoby reprezentacji liczb całkowitych obejmują kodowanie znak moduł, kodowanie w pierwszym uzupełnieniu oraz kodowanie w drugim uzupełnieniu. Zapis zmiennoprzecinkowy, zgodny ze standardem I L L siedemset pięćdziesiąt cztery, pozwala na przedstawienie liczb rzeczywistych z dużą precyzją. Obejmuje on zapis mantysy oraz wykładnika, co umożliwia przechowywanie bardzo dużych i bardzo małych liczb. W zapisie zmiennoprzecinkowym istnieją również wartości specjalne, takie jak nieskończoność oraz liczby N N, oznaczające wartości nieokreślone. Algorytmy. Algorytm to skończony zbiór precyzyjnych instrukcji prowadzących do rozwiązania określonego problemu. Podstawowe własności algorytmów obejmują jednoznaczność, określoność, skuteczność i skończoność. Algorytmy można zapisywać na różne sposoby, między innymi w postaci pseudokodu, schematów blokowych oraz języków programowania. Tworzenie algorytmów wymaga znajomości struktur sterujących, takich jak instrukcje warunkowe oraz pętle. Istotnym zagadnieniem jest analiza złożoności obliczeniowej, która określa, jak długo będzie działał algorytm w zależności od rozmiaru danych wejściowych. Wyróżnia się złożoność czasową oraz pamięciową, przy czym dąży się do minimalizacji obu tych wartości. Maszyna Turinga i architektura komputera. Maszyna Turinga to abstrakcyjny model obliczeniowy zaproponowany przez Alana Turinga. Składa się ona z nieskończonej taśmy podzielonej na komórki, głowicy odczytująco-zapisującej oraz tabeli przejść definiującej sposób działania maszyny. Model ten stanowi podstawę dla teorii obliczeń i jest fundamentem współczesnej informatyki. Architektura von Neumanna zaproponowana przez Johna von Neumanna opisuje sposób organizacji komputera, w którym dane i instrukcje przechowywane są w tej samej pamięci. Komputer składa się z jednostki centralnej, pamięci operacyjnej, urządzeń wejścia i wyjścia oraz magistrali systemowej. Przykładowa maszyna cyfrowa, jak na przykład prosta maszyna cyfrowa, ilustruje podstawowe zasady działania komputera.